Dzień dobry, Joanna Bożerocka. Jest wtorek, 17 lutego. Zapraszam na Info Portal. Zanim przejdziemy do artykułów na naszej stronie, zajrzyjmy na chwilę do kartki z kalendarza i sprawdźmy, co przynosi nam dzisiejszy dzień. Dziś swoje imieniny obchodzą Aleksy, Bartłomiej, Hugo, Julian, Klemens oraz Łukasz. Moc najserdeczniejszych życzeń. Dzisiaj rozpoczyna się chiński Nowy Rok, najważniejsze święto w tradycyjnym kalendarzu księżycowym, obchodzone m.in. w Chinach i w wielu krajach Azji. Święto symbolizuje nowy początek, a jego obchody trwają kilkanaście dni i obejmują rodzinne spotkania, parady oraz rytuały mające przynieść szczęście i pomyślność w nadchodzącym roku. 17 lutego 2008 roku Kosowo ogłosiło jednostronnie niepodległość od Serbii, kończąc okres administracji międzynarodowej po konflikcie z lat 90. Nowe państwo zostało uznane przez Stany Zjednoczone i przeważającą większość państw członkowskich Unii Europejskiej oraz NATO. Serbia odrzuciła deklarację, uznając ją za sprzeczną z prawem międzynarodowym. Sprawa statusu Kosowa do dziś pozostaje jednym z kluczowych sporów politycznych na Bałkanach. 17 lutego swoje urodziny obchodzi Ed Sheeran, brytyjski piosenkarz i autor tekstów, który światową sławę zyskał dzięki hitom Thinking of You Loud, Shape of You oraz Perfect. Z tej okazji życzymy kolejnych muzycznych sukcesów. To był krótki przegląd kartki z kalendarza. Teraz sprawdźmy, czym dziś żyje portal TVP Wilno. W dniu zapustowym tradycyjnie wypatrujemy na niebie znaków wiosny, ale tym razem natura nie daje nam zbyt wielu powodów do optymizmu. Jak podkreśla etnolog profesor Libertas Klimka, na prawdziwe ocieplenie trzeba będzie jeszcze poczekać. Profesor zwraca uwagę, że zachowanie ptaków może być podpowiedzią. Gdy zbliżają się do ludzi w poszukiwaniu pożywienia, to sygnał, że cieplejsze dni wciąż są daleko. Podobnie prognozuje meteorolog Gytis Walejka. Koniec lutego ma być łagodniejszy niż styczeń, pojawi się kilka dni ocieplenia, jednak później znów nadejdzie chłód, a zima pozostanie z nami na dłużej. Po najnowsze informacje pogodowe zapraszam odwiedzić nasz portal. Mroźna zima zbiera śmiertelne żniwo. Miniona doba przyniosła serię tragicznych pożarów w różnych częściach Litwy. Zginęło 5 osób.
Do jednego z najdramatyczniejszych zdarzeń doszło wieczorem. Ogień wybuchł w budynku gospodarczym we wsi Nowosada w rejonie wileńskim. Po zakończeniu akcji gaśniczej odnaleziono tam ciała dwóch osób. Tożsamość i wiek ofiar nie zostały jeszcze ustalone, a okoliczności pożaru są wyjaśniane. Strażacy alarmują, że od początku roku w pożarach na Litwie zginęło już niemal 30 osób. Najczęściej przyczyną tragedii są nieprawidłowości związane z montażem i użytkowaniem pieców, kominków oraz przewodów kominowych. Między innymi w programie Info Portal gościliśmy strażaka, z którym rozmawialiśmy o zasadach bezpieczeństwa pożarowego. Wszystkie odcinki naszych programów znajdą Państwo na stronie internetowej w zakładce Programy. Czy kupiony towar zawsze można oddać w ciągu 14 dni? W najnowszym artykule Ryszarda Rodkiewicza rozprawiamy się z mitami o zwrotach. W sklepach stacjonarnych obowiązuje lista towarów, które co do zasady nie podlegają zwrotowi. Między innymi sprzęt AGD, kosmetyki, bielizna, biżuteria, gry, meble, książki czy sprzęt medyczny. I tu kluczowe jest jedno. Taki zwrot często jest możliwy tylko za zgodą sprzedawcy, czyli z jego dobrej woli. W praktyce włączonego telefonu, bo się rozmyśliłam, raczej nie oddamy. A jak jest przy zakupach online? To zazwyczaj działa zasada 14 dni, ale są też wyjątki. Na przykład, gdy produkt został wykonany na indywidualne zamówienie, koszulka z własnym nadrukiem, biżuteria z grawerem albo gdy chodzi o towary szybko psujące się, takich jak choinka bożonarodzeniowa. Po więcej takich sytuacji zajrzyjcie do naszego artykułu i sprawdźcie, kiedy sprzedawca ma obowiązek przyjąć zwrot, a kiedy to już wyłącznie jego dobra wola. Warto znać swoje prawa. Media społecznościowe dziś wrzą. Otóż 17 lutego obchodzimy Światowy Dzień Kota. Uwielbiamy zabawne filmiki z kotami i wielu z nas nie wyobraża sobie życia bez tych czworonożnych pupili. To doskonała okazja, żeby rozpieścić swojego mruczka, ale też moment, by pomyśleć o tych, które nie mają domu. Warto wesprzeć zbiórki na rzecz bezdomnych kotów oraz schroniska i organizacja prozwierzęce. Szkoła to nie tylko lekcje i podręczniki, ale także przestrzeń, w której rodzą się inicjatywy uczniowskie, pomysły i pasje. Jedną z takich inicjatyw jest projekt Radio Syrokomlówki, łączący historię radia z kreatywnością młodych ludzi. O tej wyjątkowej inicjatywie opowie dziś nam Mateusz Kołpak, uczeń gimnazjum imienia Władysława Syrokomli. Cześć!
Czołem, dobry wieczór.
A więc skąd wziął się pomysł na stworzenie Radia Syrokomlówki w waszej szkole i jaką rolę pełni ono w ogólnoszkolnym projekcie?
Otóż projekt jest bardzo związany z historią, jako że właśnie w tym roku obchodzimy stulecie Radia Polskiego na Litwie i ogólnie Radia Litewskiego, jako że te dwa wydarzenia są ze sobą bardzo związane. A celem ogólnym tego radia jest przede wszystkim, jak każde inne radio, donieść jakąś informację, ale także moim własnym celem w danym wypadku jest złączyć i zrobić taki most między pokoleniami nauczycieli i uczniów, aby ci zrozumieli tych, tamty tych i żeby właśnie mogli się połączyć też przez muzykę, bo jak dobrze wiemy, muzyka łączy pokolenia.
Bardzo piękna misja. A właśnie dlaczego pierwszą audycję postanowiliście wyemitować 13 lutego?
Pomysł jest tak naprawdę bardzo młody, a wszedł w życie raptem tylko w końcu stycznia, więc 13 lutego było jedną z pierwszych dat, w których mogliśmy w ogóle taką audycję zrobić, a jako że kolejnego dnia, czyli 14 lutego mieliśmy walentynki, stwierdziliśmy, że akurat audycja o walentynkach byłaby bardzo na czasie i mogłaby dużo dobrego zdziałać.
Właśnie jak wygląda ten program radiowy i gdzie można usłyszeć Radio Syrokomlówki?
Otóż jest to od części muzyka, a od części właśnie jakiś monolog lub dialog uczniów czy nauczycieli, rozmawiają ze sobą, ja coś mówię, jakieś informacje, fakty, bajery, żarty, tym podobne. A tak ogólnie to, swoje się nasuwa się sama po sobie, możemy to usłyszeć w naszym gimnazjum imienia Władysława Syrokomli na każdym piętrze, na każdym korytarzu, jako że pracujemy właśnie nad tym, aby głośniki szkolne mogły to puszczać przez całą szkołę.
A jak często właśnie są nadawane?
A dzieje się to co?
Jak często są nadawane audycje?
Tak, właśnie. To się dzieje raz na piątek w miesiącu, czyli to 12 razy w roku.
Jak przygotowywałeś się do swojego radiowego debiutu? Co było dla ciebie najtrudniejsze, a co dało najwięcej satysfakcji?
Chyba najtrudniejszym było wymyślić, w jaki sposób zainteresować i zrobić coś naprawdę unikalnego, a nie zwykłe Q&A, czyli gdzie ludzie się coś pytają, a drudzy odpowiadają i to byłoby takie monotonne. Właśnie chcieliśmy zrobić coś ciekawego, coś takiego, co ludzie mogliby naprawdę z ciekawością słuchać, nawiązać jakoś temat i wątek do piosenki lub piosenkę do tematu i wątku, no czyli takie vice versa. A ogólnie to chyba właśnie to było najcięższym, czyli wymyślić dobry, ciekawy sposób nadania tego właśnie, co było słyszane 13 lutego.
A właśnie, czy już mieliście jakąś zwrotną? Jak reagowali uczniowie, jak reagowali nauczyciele po pierwszej audycji? Czy może coś kogoś zaskoczyło? Czy może odwrotnie już takie radio było po prostu dawno potrzebne w szkole?
Otóż wielu osób było bardzo zdziwionymi przez to, że w ogóle ja rozmawiam w radiu i że słyszą mnie przez całą szkołę. To dla nich był wielki szok, szczególnie dla uczniów. Byli tacy nauczyciele, którzy twierdzili, że disco polo nie jest wspaniałą muzyką i pytali się, jak można w ogóle coś takiego wpuścić w głośnikach szkolnych. Ale tak naprawdę reakcja była bardzo pozytywna, wielu ludzi mi dziękowało, wielu ludzi mi mówiło, że jestem wspaniałym zuchem i że bardzo dobrze się postarałem i bardzo cieszę się, że ludziom się to spodobało i jak sprawiło im satysfakcję, tak sprawiło satysfakcję dla mnie.
No właśnie, a czy po tym doświadczeniu widzisz siebie może w przyszłości w roli dziennikarza radiowego?
Możliwe od części, przyznam, to był bardzo ciekawy i bardzo nietypowy proces, więc jest to na pewno zawód, w którym mógłbym siebie wyobrazić.
Czy właśnie przy tworzeniu audycji miałeś wsparcie nauczycieli? Bo też powiedziałeś, że disco polo niekoniecznie było najlepszym wyborem, to może też na przykład nauczyciele konsultowali, jaką muzykę możesz grać w tym radiu.
To było raczej robione tak międzyuczniowsko, jako że samorząd uczniowski naszej szkoły odpowiada za właśnie wydział radiowy i zajmowanie się radiem, więc to było raczej tak między nami ustalane, a nauczyciele raczej nie wchodzili w danym wypadku w grę.
A właśnie skąd nadajecie? Czy macie jakieś właśnie pomieszczenie, w którym właśnie możecie po prostu nadawać? Czy uczniowie może widzą ciebie na korytarzu, jak ty właśnie nadajesz swoją audycję?
W danym wypadku, jako że to był nasz pierwszy raz, stwierdziliśmy, że może warto byłoby dla bezpieczeństwa zrobić pre-recording, czyli rzecz, która już jest nagrana i którą się po prostu puszcza przez całą szkołę, więc ludzie się właśnie bardzo dziwili, gdy widzieli mnie stojącego gdzieś w korytarzu, a także tymczasem rozmawiającego przez głośniki, bo myśleli, że to można tak tylko do mikrofonu, ale jednak okazało się, że nie.
Mateuszu, bardzo Ci dziękuję za rozmowę. Życzę powodzenia w dalszej twórczości. Dziękuję.
Dziękuję serdecznie, miłego wieczorku.
To wszystko na dziś. Po więcej informacji zapraszam na wieczorny serwis informacyjny o 19:00 oraz na naszą stronę wilno.tvp.pl. Do zobaczenia!